Już za chwilę u nas Sławomir Sierakowski, krytyka polityczna i pojedziemy w miejsce, w którym, szanowni widzowie, dzisiaj poplotkujemy sobie o tym, jak ten czas, który nam został do świąt, a to jest ledwie parę dni. Do zobaczenia, wszystkiego dobrego. Ten czas, który został nam do świąt, możemy mądrze wykorzystać, żeby realizować rzeczy, które w kuchni są tylko i wyłącznie poprawne.
No cześć.
No cześć, przepraszam, że tak krążymy.
Ja mogę w kurtce zostać, prawda?
No możesz, ty jesteś nowe pokolenie naszych gości, ale bez pasa to ja nie ruszę.
To dobrze. Dobrze, dobrze. W porządku.
Na gości bez pasa w Onet Rano czekają wszyscy w MSWiA. Po co nam to, panie Sławomirze?
To było już pytanie?
Nie, <laughs> jeszcze nie. Myślisz, że ci ludzie z Gazety Wyborczej są tacy mili, że pozwolą nam tu jakoś nawrócić, czy coś? Ty widziałeś, co oni dzisiaj napisali? Że w tej świątyni Opatrzności Bożej to tam się działy rzeczy takie biznesowe. A ja myślałem, że do kościoła się chodzi po to, żeby się pomodlić, a nie biznes robić.
Ja ostatnio byłem na lotnisku Tempelhof, który jest takim starym niemieckim lotniskiem zamkniętym w 2008 roku i przykładem takiej architektury totalitarnej.
Tak. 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 Hmm?
A przewodniczka opowiadała o całym projekcie Germania, którego ten Tempelhof miał być początkiem albo jednym z takich elementów tylko.
Mhm. Mhm.
No i pokazałem im świątynię Opatrzności Bożej i zrobiła wrażenie, że bo ona jest, bo tam w tej Germanii miała być taka wielka, ogromna kopuła, taki coś w rodzaju takiego kościoła totalitaryzmu.
Mhm.
No i tego nie wybudowano, a proszę, a u nas się udało.
Ale to nie ma sensu budować rzeczywiście. To po co to? U nas się udało, u nas się udało tu, u nas się udało w Licheniu, jesteśmy kościołami silni.
Teraz zaraz ktoś powie już w polityce, zaraz napisze, że porównałem świątynię Opatrzności Bożej Sierakowski do...
Dokładnie. Sierakowski wsiadł do tego parszywego niemieckiego kuźniara i porównał świątynię Opatrzności Bożej do...
Dokładnie, także
No, ale nie przez przypadek to do Niemiec porównałeś, więc ja to wszystko rozumiem.
przez ciebie porównałem. Kuźniar, stare niemieckie nazwisko.
<laughs> Dokładnie. Czy jak patrzysz sobie na Roberta Biedronia, ty, człowieku lewicy, to myślisz sobie, dobrze, że idzie sam, czy głupio, że idzie sam?
No. No i to jest ciekawe pytanie, bo tak mówiąc szczerze, to faktycznie trochę tak nie słyszałem, żeby ktoś mówił, żeby nie szedł sam.
Nareszcie. Mhm.
Słyszałem Aleksandra Kwaśniewskiego, który mówił, że powinien iść sam. Słyszałem też, no też iluś moich kolegów, którzy pracują u czy dla Roberta Biedronia.
Mhm.
Maciek Dule jest takim przykładem. Nie wiem, jak tam Maciek dokładnie dzisiaj uważa, bo się widzieliśmy z półtora tygodnia temu ostatni raz.
Mhm.
Ale ja raczej mam takie stanowisko trochę bardziej takie real polityczne.
Mhm.
W ogóle mam trochę najbardziej może takie, najmniej złudzeń mam.
Jesteś najbardziej na ziemi.
Nie wiem, mam nadzieję, że wszyscy jesteśmy na ziemi, ale ja taki jestem, może mam trochę mniejsze oczekiwania od polityków, bo już ponad 15 lat ich znam.
Trochę ich znasz. No tak.
I nie mam złudzeń. Natomiast mi się wydaje, że Biedroń powinien pojednoczyć tutaj wszystko. Nawet ja zdaję sobie sprawę z tego, że jednoczenie lewicy na świecie jest projekt generalnie uważany za zbyt ambitny.
Oj. No w Polsce rzadko kiedy wyszedł, jeśli w ogóle.
Tak, i natomiast trochę pojawił się taki moment, że trochę wszyscy dostali w tych wyborach lokalnych i wszyscy byli skłonni się do Biedronia przyłączyć. No przynajmniej pojawił się takie okno możliwości.
Mhm.
I Biedroń powinien po prostu wziąć to, co się samo do niego pcha, a zarówno SLD, jak i Razem zadeklarował współpracę i po prostu zrobić to, co Tusk zrobił w Platformie, który zresztą też zaczął od jednoczenia tu Olechowskiego, tu jakiegoś SKL-u, różnych pozbierał różne takie rzeczy.
Mhm.
To się tak naprawdę udaje w polityce. I po prostu ich być lepszym liderem niż inni, ograć tych, których trzeba ograć w polityce.
Mhm.
I koniec, bo jeśli zostanie SLD, to zawsze z tej lewicy już 5% jest dla SLD.
No tak. Mhm.
Jakiś tam procent będzie, czy 1, 2, 3 dla Razem. Na tej lewicy nie ma tyle miejsca, żeby się tam wszyscy zmieścili. Jeszcze Biedroń zrobił te 15 przyzwoite procent, które zrobi różnicę, bo jak on zrobi 8%, to to jest właściwie rozdrobnienie opozycji.
No tak, to prawda.
Efekt tego będzie mało pozytywny.
W czym jest jego siła, tak swoją drogą? Jak patrzysz na to, że on się nawet porywa na to, żeby właśnie zbudować własną markę, pokombinować z partią, nie partią, z czego on czerpie takie poczucie siły?
On ma bardzo duże talenty takie komunikacyjne, no, które się przekładają też na showmeńskie oczywiście, to znaczy takie, że on się rzeczywiście dobrze dogaduje z ludźmi, jest taki...
Showmeńskie, komunikacyjne, okej. Mhm. Dobrze się sprzedaje.
Aleksander Kwaśniewski miał coś takiego, że ludzie go tak naturalnie, instynktownie od razu lubili. I to właściwie z każdej klasy społecznej.
Mhm.
W takim interpersonalnym, w takim bezpośrednim kontakcie to jest polityk, który po prostu zjednuje sobie ludzi błyskawicznie. I to jest na pewno ogromny atut, myślę, że niezbędny w dużej polityce, chociaż Jarosław Kaczyński nie jest akurat w bezpośrednim kontakcie, akurat jest raczej interesującą osobą, tak samo jak Donald Tusk.
Czyli taki lewicowy Tusk trochę, tak? Mhm. Mhm.
Ale nie każdy lider był od razu takim do serca, do piersi przytul.
Mhm.
Natomiast, więc i to są główne atuty, wydaje mi się, Roberta Biedronia. Plus takie nabyte, no jak rozpoznawalność, jak to, że on też tak polaryzuje wokół innych kwestii, a ten problem główny dla Biedronia to jest istniejąca polaryzacja.
Mhm. Myślisz, że to, co się dzisiaj dzieje, myśmy z Rafałem Morem, jednym z aktorów z Kleru, dzisiaj rozmawiali, że to, co się dzieje wokół Kościoła, to, co się o nim mówi choćby po takim filmie, że Biedroń jako taki pierwszy antyklerykał, ktoś, kto bardzo wyraźnie mówi o rozdziale Kościoła od państwa, to jest ktoś, kto wokół tego może zbudować jakąś siłę też?
No ale to musiałby być dużo silniejszy akcent u Biedronia, a to jest, Biedroń stara się mieć taki kompletny program polityczny i to jest już jedna z wielu rzeczy.
Mhm.
I to się aż tak nie wybija, jak u Palikota się wybija. U Palikot Rzeczywiście uczynił sobie, Palikot zrobił ruch jednej sprawy, co często jest wadą projektów.
Mhm. No tak. Ale dla komunikacyjnego przekazu lepsze, tak.
Dokładnie. I to było po Smoleńsku, to było po takim rzeczywiście specyficznym wydarzeniu, które wymagało odreagowania politycznego. Biedroń to nie kojarzy mi się to nie było, że tak powiem, tak oczywiste w twoim pytaniu dla mnie, w moim odbiorze, żebym sobie tak zamknął oczy i pomyślał, wiesz, ty byś powiedział Biedroń, ja bym pomyślał kler czy antykler, wiesz.
Mhm. Mhm. O nim pomyślał. To zapytam cię inaczej, w czym w takim razie on różni się od całego tego ciała, które się nazywa Zjednoczoną Opozycją?
No, różni się rzeczywiście tym, że jest świeży, że jest nowy, choć taki aż nowy nie jest, no ale to zawsze jest tak, że aż takich zupełnie nowych, nowonarodzonych w polityce to nie ma jednak.
Mhm. No nie mamy. Mhm.
Natomiast Macron też nie był jakiś taki nowonarodzony. Zresztą Macron się dzisiaj tak spala, że ten projekt robić polskiego Macrona to przestaje być taką naturalną reklamą.
Oj tak. Ale zobacz, że to się zdarzyło w ciągu, nie wiem, półtora roku?
No niestety, rzeczywiście. We Francji albo Napoleon, albo rewolucja, więc...
No widać po ulicach Paryża, że jednak rewolucja na razie.
A wcześniej Napoleon, który mówił o sobie, jestem Jupiterem. Przecież tak się przedstawiał Macron. Natomiast, no, tak, Biedroń jest taką szansą na coś trzeciego, ale tak naprawdę ten instynkt antypisowski jest dużo silniejszy niż moi przyjaciele na lewicy chcieliby uważać, tak mi się wydaje.
Mhm. Mhm.
I może być bardzo trudno, szczególnie w tych wyborach, które akurat dla Biedronia miały być wielką szansą, te eurowybory.
Mhm.
Ale ponieważ właśnie to będą eurowybory, to ta kwestia euro, nie waluty, tylko Europy, dołączenia, oddzielenia euro, polexitu i tak dalej, to wszystko będą takie rzeczy, w których Biedroń może być trochę nie a propos.
Mhm. Jasne. Mhm.
Dlatego, że Biedroń będzie mówił różne słuszne sprawy, ale nie o to będzie w tych wyborach chodzić. Tego się boję. To jest moim zdaniem dla niego główne zagrożenie. I trochę tak jak Śpiewak zostanie przez ten walec duopolu rozjechany. Tak może być. Mam nadzieję, że tak nie będzie, bo Biedroń...
Mhm.
Bo dobrze byłoby, gdyby była lewica i formacja taka 15, ponad 15%. Dlaczego akurat tyle? Bo inaczej nie zneutralizuje tego efektu ordynacji D'Hondta.
Mhm. Jasne.
Innymi słowy, ponieważ mamy taką ordynację, która sprawia, że dopiero duże partie naprawdę zbierają dużo miejsc.
Mhm. Sporo biorą, tak.
A jak się jest małą partią, to tak naprawdę ta duża część tych głosów jest wytracana przez sposób ich liczenia i przekładania się na miejsca w parlamencie.
Mhm. Natomiast patrząc po tym, co się wyczynia dzisiaj w całym obozie władzy, po KNF-ie i...
Mhm. Spotkałem Włodzimierza Kwaśniaka
Mhm.
Włodzimierza czy Wojciecha Boże?
Wojciecha, moim zdaniem.
Wojciecha, przepraszam.
Mhm. Tego, który dostał bęcki od gangsterów. I tego, o który...
No, Bęcki to tak brzmi trochę, wiesz, żartobliwie, no po prostu został ciężko pobity.
No wiem, ale ja cytuję Biereckiego. No Bierecki mówi, że wiesz, to nie zawsze jest tak, że biją tylko tych dobrych.
A, no tak, tak. To... No Jezus, to jest jakiś koszmar, że dochodzi w ogóle do takich rzeczy.
No. Ale zobacz, senator, członek Senackiej Komisji Finansów, facet, który rządzi mediami na prawej stronie, ma poczucie, że może tak mówić, no więc to też skądś to przyzwolenie się bierze. No.
No bo on, wiesz, bo to jest też gość, któremu Kwaśniak po prostu realnie mógł zaszkodzić, bo to jest ten człowiek, którego ta Kwaśniak jako urzędnik państwowy, no po prostu, no wiesz, no jak masz bandytów i policjantów, no to bandyci nie kochają policji, więc wiesz, to jest raczej taka metafora.
Szturchał, delikatnie mówiąc. Czy taki KNF to jest dla lewicy, dla Zjednoczonej Koalicji, to jest nadzieja na to, że poczekajmy, niech oni jeszcze takich KNF-ów trochę wyprodukują, to my niewiele będziemy musieli więcej zrobić i tak przejmiemy władzę?
Jeśli to jest metafora. Wiesz, wydaje mi się, że beneficjentem tego, co PiS robi, jeśli chodzi o KNF, będzie raczej będą ci, którzy rządzili, no bo Kwaśniak rządził, znaczy Kwaśniak był w KNF-ie zarządów Platformy, także wydaje mi się, że to jest właśnie, to jest dobry przykład tego, w czym Biedroń jest trochę nie a propos.
Mhm. Mhm.
Biedroń to nie jest człowiek, który mówi o KNF-ie. Bo przynajmniej to nie jest, no ja nie słyszałem, żeby Robert mówił o KNF.
No nie, on jest taki trochę ponadczasowy, stara się być, pokazywać, że on tutaj przeskoczy jednych i drugich, będę gdzieś tam, nie?
Biedroń stara się wyjść, tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. No i to może być, to w ogóle generalnie jest bardzo dobry pomysł i byłoby bardzo potrzebne. Ale czy w tym kraju jest możliwe coś więcej niż antypis, znaczy niż pokonanie PiSu? Myślę, że Donalda Tuska rozsądek polityczny, którego ja naprawdę nie znosiłem, bo mi się wydawało, że to jest mało ambitne, że to jest nudne, że to jest przewidywalna taka polityka właśnie ciepłej wody w kranie.
I teraz tęsknisz do tego, co?
Nie tyle tęsknię, co po prostu zdaję sobie sprawę z tego, że więcej może nie było do ugrania, że postęp w Polsce to sprowadza się do tego, żeby przynajmniej zatrzymać Kaczyńskiego i takich Kaczyńskich w kolejnych pokoleniach, bo przecież to była kiedyś endecja, a później rozmaite wersje PRL-u, a teraz to jest Kaczyński.
Mhm. No i zobacz. Mm.
Po prostu przekleństwo tego kraju polega na tym, że my zanim zaczniemy realizować jakieś wyższe ideały, to najpierw musimy sobie poradzić po prostu z takim wewnętrznym złem, które się odradza w kolejnych pokoleniach politycznych.
Mhm. Ale jest coś takiego, że tego typu sprawa to jest tak... Rostowski nie chciał na to wprost odpowiedzieć, ale to jest mega prezent dla tych, którzy szukają swojego sposobu na to, żeby ludzi, którzy do tej pory głosowali na PiS i dalej w sondażach dają im 40%, powiedzieć, zobaczcie, my to zrobimy inaczej, nie wiem.
40% jest tylko w CBOS-ie, który ten sondaż po prostu, jak porównać wyniki z wyborów samorządowych, to on jest po prostu od czapy.
No tak. No 38. Z haczykiem.
No wiesz, no myślę, że najbardziej reprezentatywnym sondażem były wybory do sejmików, w których PiS zresztą wypadł najlepiej.
Mhm. Tak.
I to było 34%. No to te procenty, gdyby taki wynik się powtórzył w wyborach parlamentarnych, PiS traci władzę, przestaje rządzić, bo trzy następne partie mają wyższe poparcie, po prostu i to o 10%.
Także PiS jest dzisiaj, tam atmosfera w środku, mówiąc szczerze, raczej jest taką atmosferą porażki, znaczy
Ja też im zaczynam współczuć, masz rację.
takie oni po prostu zdają sobie sprawę z tego, że to się sypie i się raczej wysypie.
Mhm.
I teraz KNF akurat nie jestem, to raczej może pośrednio zadziałać, dlatego że to jest znowu kolejna skomplikowana sprawa, która nie jestem pewien, czy tak dojdzie.
Niby tak, tylko masz tutaj historię taką, że może ludzie mogą nie wiedzieć, co to jest KNF, mogą nie kumać, jak działa mechanizm skoków, ale hasło chciał 40 baniek od prywatnego biznesmena dla swojego człowieka, no to już jest jednak, wiesz.
No tak, a ci powiedzą, że nie chciał i wiesz, i tak mówią, no przecież nie pokazują takich rzeczy w mediach publicznych. PiS będzie miał ten problem, że on zawsze potrzebuje, żeby rządzić trochę centrowych wyborców. Nie dużo, ale trochę, bo tych takich, co by się nie działo na Kaczyńskiego zagłosują, to tam 25% jest.
Mhm. Mhm.
Ale zawsze jeszcze te 10, co najmniej jak 15 potrzeba. I do tych już KNF może dotrzeć.
Mhm.
Wybory w miastach samorządowe pokazały, że PiS tych ludzi prawie stracił. No bo 5 na 107 miast wygrać, no to jest północno-koreański wynik dla opozycji wręcz.
Mhm.
I tutaj PiS będzie miał bardzo poważny problem. Ta afera się rozlewa raczej moim zdaniem przez wewnątrz PiSu ona się też dla pewnych ludzi staje kontrowersyjna, przynajmniej ich blokuje.
Mhm.
Nie pozwala już na tak ostentacyjny cynizm. Oczywiście nie wszystkim, bo Ziobro, Bierecki i Morawiecki.
No tak.
Ja już teraz rozumiem, skąd jest Morawiecki. Nie dlatego, że on jest jakiś zachodni, bo w ogóle zachodni nie jest. To jest taki, no już nie będę się wyzłośliwiał.
Mhm.
W każdym razie to jest polityk, który jest w stanie każde kłamstwo sprzedać. I dlatego jest.
Ale jak uroczo.
Nie, w ogóle nie uroczo.
To on się patrzy na ciebie, zawsze jest uśmiechnięty, zawsze jest pewny siebie, wychodzi na mównicę sejmową, staje przed kamerą TVP, jest...
No tak, no tak. Ale to jest taki uśmiech, takiego, wiesz, mówisz, takiego głupiego dziecka, no wiesz.
No ale... Zwał jak zwał, ale jednocześnie masz gościa, który kierował prywatnymi instytucjami przez długie lata i nagle, nie wiem, czy on, nie wiem jak się wtedy zachowywał, ale dzisiaj masz wrażenie, że...
No to tylko pokazuje też poziom, wiesz, polskiego też rozwoju gospodarczego, który ciągle się opiera na takich, wiesz, albo trochę na układach, albo trochę na takich ludziach, wiesz, no to do tego stopnia elastycznych, no.
Mhm. Jak to ładnie powiedziałeś, do tego stopnia elastycznych.
Niestety.
Piękne.
No, dziękuję. <laughs> Słuchaj.
Sławomir Sierakowski, krytyka polityczna. Jak przed świętami?
I polityka, i felietonista Onetu, bo się poobrażają na mnie.
I polityka, i w ogóle wszystko, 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 wszystko. Czyli łatwiej wymawiać miejsca, gdzie tego człowieka złapać państwo nie mogą z jego wizją świata i komentarzem.
Wszystko to nie. No nie jestem tak dużo w Polsce w tym roku, więc wiesz, no, aż tak nie jestem tu nadobecny.
Dobrze, no.
Przesady.
Bardzo ci, jak zawsze, dziękuję za komentarz.
Ja również, bardzo było mi miło.
Tu cię podrzucę.
Nie wiem, czy się wszyscy Polacy już obudzili.
Ja wiem, ja wiem, ja go grzecznie tu wysadzę i pojadę w miejsce, o którym mówiliśmy.
Ja jeszcze nie w każdym razie.
Uważaj na siebie. Wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia, hej, cześć.
Trzymaj się. Dziękuję bardzo. Sławomir Sierakowski, gościem Onet Rano. Szanowni